Witam Was serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy w sklepie HOMLA. Mamy wyprzedaż. Produkty przecenione są nawet o siedemdziesiąt procent. Nie są to ozdoby bożonarodzeniowe, chociaż takie też się tutaj trafiły. Wyprzedawane są całe kolekcje z różnych działów, więc naprawdę każdy coś znajdzie dla siebie. Ja znalazłam produkty nawet za pięć złotych, za dziesięć złotych, więc warto się teraz wybrać do sklepu. Zrobimy sobie przegląd takich najfajniejszych perełek, jakie udało mi się znaleźć, ale tych rzeczy jest naprawdę sporo, więc jakbym chciała Wam wszystko nagrać, to odcinek miałby chyba z czterdzieści minut. Jeśli oczywiście odcinek Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, będzie mi bardzo miło. A jak jesteście nowi na kanale, to zachęcam do subskrypcji, żeby nie ominął Was żaden odcinek. I pierwsza rzecz, która bardzo mi się spodobała, czyli taki różowy dozownik do mydła z szarą pompką w kształcie takiego jakby kamyczka, bardzo ładnie wyglądał. Tych dozowników do mydła w ogóle będziemy mieli naprawdę sporo z różnych kolekcji. Później Wam je postaram się <laughs> najfajniejsze pokazać. Bardzo ładna doniczka, taka marmurkowa na nóżkach za dwadzieścia trzy złote. No ślicznie wyglądała. Tutaj myślałam, że to też jest doniczka, a to jest wazon. Dosyć spory, za pięćdziesiąt złotych. No i z tym wzorkiem, wiecie, jedna linia, namalowana twarz. W ogóle ten wzorek jest teraz bardzo popura-, popularny. Tu mamy taką ozdobę, czyli butelkę z korkiem. W środku bi-, były ledy, że można sobie zapalić, gdzieś powiesić, taka świecąca ozdoba. W ogóle te buteleczki były w różnych kolorach. Tutaj mamy różową, ale widziałam jeszcze też pomarańczową i chyba była jeszcze niebieska. Z drugiej strony znalazłam fajną butelkę za dwadzieścia trzy złote, różowa, idealna, żeby sobie wlać kawkę do biura. Super sprawa, albo na przykład na jakąś wycieczkę. Z kolekcji bożonarodzeniowej ostał się ten kubeczek za trzynaście złotych, różowy, co dla mnie jest dziwne. Myślałam, że z kolekcji tych kubeczków właśnie różowe najszybciej się sprzedadzą, a został tylko on. Kolejny dozownik do mydła, ale popatrzcie, jakie cudo. Takie niby cegiełki za dziesięć złotych, bardzo ładna ta pompka różowa, no świetnie w ogóle wygląda. Na kubeczkach też mieliśmy przeceny, tu mamy taką małą filiżankę za siedem złotych z nadrukiem takiej buźki, do wyboru była szara albo czerwona. Ten kubek też troszeczkę zimowy, za dwadzieścia złotych był do wyboru albo błękitny, albo taki kremowy.
Prześliczny serwis przeceniony, popatrzcie, takie przezroczyste szkło i zakończenia takie złote. Zastanawiałam się, czy nie wziąć sobie tej miseczki, bo wiecie, że ja lubię złote rzeczy, do ozdób pasowałoby mi nawet do tego mojego białego serwisu, tylko boję się, że te złotko by mi odpadło. Fajna podstawka, drewniana, w ogóle każda miała te pęknięcie w każdym innym miejscu, wiecie, takie naturalne. To było w ogóle suszone drewno, genialna ta podstawka jest. Śliczny lampion za czterdzieści złotych, złoty, z taką wkładką szklaną. Tutaj w ogóle nie wiedziałam, co to jest, a jest to po prostu kuferek za pięćdziesiąt złotych. No bardzo ładny. Ja bym tutaj włożyła jakieś stare zdjęcia albo jakieś, wiecie, pamiątki. Oczywiście do tego serwisu były też mniejsze talerzyki za dwadzieścia złotych. No pięknie wyglądają. Ale popatrzcie, jakie cuda. Tutaj mamy kieliszki. Te niebieskie były ładne, ale te zielone za piętnaście złotych. No piękny ten kształt, ten kolor. No dla mnie hit. W ogóle znalazłam taki mały akcent jesienny, dwie takie dynie. No a wiecie, że ja kocham jesień, to tak taka nostalgia. I kochani, jeszcze jedna bożonarodzeniowa rzecz. Dwie łyżeczki za dwadzieścia złotych. Do wyboru były takie miedziane, srebrne albo złote. No to też możemy jeszcze zaliczyć w sumie na Boże Narodzenie, czyli takie świeczki, podgrzewacze brokatowe za dziesięć złotych były albo małe, albo takie większe. Fajny zegarek, taki typowy budzik za czterdzieści złotych, czarny. Tu mamy takie podkładki. No nie wiem, czy to są mydelniczki, czy pod świeczkę. No bo pod szklankę chyba to nie pasuje, no ale ładne. Obok tutaj widzicie, mamy właśnie tą y, butelkę, którą wcześniej Wam pokazywałam, tylko że żółtą. Tu mamy też taki malutki kwiatuszek, ale to jest hit. Patrzcie, jakie ładne podkładki. One są gumowe, złote i ona jest w cenie tylko pięciu złotych. Więc jak dla mnie hit, genialne. Obok były też podkładki, które bardzo mi się podobały, takie korkowe, bo ja bardzo lubię ważki. Ja wiem, że ja jestem dziwna, ja w ogóle wolę ważki niż na przykład motyle. Niestety ta podkładka nie miała ceny, ja też nie miałam, wiecie, no zapomniałam się zapytać, ale myślę, że to tak było w cenie siedmiu złotych, ośmiu, nie więcej. Bo tutaj na przykład mieliśmy taką srebrną, bardzo przezroczystą, ale wiecie, na białym obrusie genialnie by wyglądała. Za osiem złotych, więc wydaje mi się, że ta korkowa też więcej niż dziesięć złotych nie kosztowała.
I z drugiej strony też mamy te przecenione podkładki za pięć złotych, tylko że miedziane. No cudo, no popatrzcie, jak to się mieni. Genialne i tylko pięć złotych. I tutaj właśnie mamy te przecenione dozowniki do mydła. No popatrzcie, ile tego jest. Dużo czarnych. Do wyboru mieliście albo na czarne z białą pompką, srebrną, złotą. No czarny to nie mój kolor, ale popatrzcie tutaj, jakie znalazłam. Z tej kolekcji ostał się niestety tylko kubeczek, ale dozownik musiał być prześliczny. I na dole też taki drugi dozownik, który mi się bardzo spodobał, to taki biało-niebieski za piętnaście złotych ze srebrną pompką. Przechodzimy sobie na kolejną kolekcję, tym razem takie rzeczy typowo do domu. I jakie cuda! Prześliczne ceramiczne foremki w różnych rozmiarach, bardzo mi się spodobały. Genialne, żeby zrobić w nich jakieś ciasto, pasztet, zapiekankę. I wyobrażacie sobie, jedziecie do teściowej albo do mamy na święta, na Wielkanoc i bierzecie w czymś takim na przykład taki jakiś pasztet. A mam fajny przepis na pasztet z cukinii, wiecie, coś nowego. E, chcę się też tak trochę popisać przed mamą. I bardzo ładnie by to wyglądało, więc chyba się wrócę po tą największą. Druga rzecz, która bardzo mi się spodobała, to ten dzbanek za trzydzieści złotych. On jest tak wysoki. Świetnie by tutaj wyglądała, wiecie, jakaś lemoniadka, wrzucić kostki lodu, do tego jakaś cytrynka, mięta. Bardzo ładnie by to wyglądało, idealne na lato. Fajny termos, czarny, z taką drewnianą rączką za sześćdziesiąt złotych, tylko trochę za mały. Ja bym chciała sobie kupić taki troszeczkę większy, bo wiecie, jak do mnie ktoś przyjedzie, to ja lubię zrobić jeszcze kawę do termosu, żeby była cały czas ciepła, zwłaszcza w taką zimę. Wiecie, nie musicie wtedy latać i cały czas jakąś kawę robić. Tutaj mamy bardzo ładną karawkę za dwadzieścia siedem złotych z takim przykryciem korkowym. Bardzo ładne, nie tylko na wino, ona by była genialna też na jakąś lemoniadkę, wiecie, żeby żadne, y, żadna pszczółka się tutaj nie utopiła. Tutaj też mamy jakiś pojemnik za dwadzieścia siedem złotych z taką dziurą. Nie wiem, no to raczej pojemnik niż jakaś karawka.
Tutaj myślałam, że to jest dzbanek, a to jest dzbanek, ale elektryczny, czyli taki czajnik za sto dziewięć złotych. Ładna w ogóle ta kolekcja jest, taka musztardowa z białymi drewnianymi dodatkami. No, coś ciekawego. Z tej musztardowej kolekcji mieliśmy też chlebaki. Wiecie, takie puszki metalowe z drewnianą y, pokrywką. Ja mam bardzo podobny, ale czerwony i chyba go kupiłam w Pepco. Właśnie teraz nie wiem, czy w Action, czy w Pepco, ale chyba w Pepco go kupiłam i jestem z niego zadowolona. Ym, więc dziwię się, że ten się jeszcze nie sprzedał. W ogóle ta kolekcja musztardowa jest bardzo ładna, więc dziwię się, że dużo rzeczy z niej zostało. Tutaj mamy coś, co było w Pepco, czyli ta kolekcja, wiecie, tych takich plecionych koszyków. Fajne, taka genialna na owoce, warzywa, żeby sobie tak, wiecie, rozłożyć i tylko dwadzieścia pięć złotych. No bardzo się opłaca. Tutaj mamy coś fajnego na prezent. W takiej podstawce drewnianej za pięćdziesiąt złotych mamy kieliszki, a za nim kolejny chlebak, ale tym razem inny kształt, bardziej taki, e, okrągły i wyższy niż ten wcześniejszy. Jak widzicie, na poduszkach, kocach mamy też sporo promocji. Mi bardzo spodobała się ta narzutka za sto złotych. No tutaj niestety bardziej taka zimowa niż taka całoroczna. To było też bardzo ładne, za pięćdziesiąt złotych, ale mój kot szybko by to załatwił i zmechacił. I kochani, coś, co możemy znaleźć tylko w Homli, czyli ręcznie robioną zastawę. Tutaj macie taką naklejkę z napisem handmade, to wiecie, że wtedy to jest ręcznie wykonane, e, ceramiczne rzeczy. I tutaj mamy kubeczek, talerzyk, miseczka i patrzcie, talerzyk za piętnaście złotych ręcznie robiony to jest naprawdę tanio. Bardzo ładna ta zastawa jest, podoba mi się ten kolor i to, jaka każda z tych rzeczy, wiecie, jest l-, nieregularna. No widać, że to jest każda rzecz ręcznie zrobiona przez kogoś, no to wiadomo, że one nigdy nie będą idealnie zrobione tak jak przez maszynę. Fajny koszyk za dwadzieścia złotych, taki czarny do organizacji kuchni na jakieś, wiecie, warzywa, owoce bądź inne produkty.
Kolejna rzecz z ważką, tym razem taki y, fartuszek. Ja wiem, że ja jestem dziwna, ale ja uwielbiam ważki. Wiecie, jak niektórzy lubią motyle, nie? Zobaczą motyla i tak się, wiecie, cieszą, no to ja tak się cieszę z ważki. Ja wiem, że to jest dziwne, ale od dziecka uwielbiam ważki. No, taka już jestem po prostu. Bardzo ładny bieżnik. Mamy taki granatowy z białymi y, skrzydełkami, takim nadrukiem. Świetnie to wygląda. Drugi taki różowy za dwadzieścia złotych, też taki, wiecie, starodawny, świetnie to wygląda. Ten fartuszek widziałam już w Homli, on jest za trzydzieści złotych, bardzo ładny, taki uroczy. No a teraz za trzydzieści złotych to się nawet opłaca. Co mnie też zdziwiło, w Homli możecie sobie kupić cały zestaw garnków, co nie powinno mnie dziwić, przecież są rzeczy normalnie w kuchni, to czemu miałoby nie być garnków? Fajne te garnki, takie kamionkowe, pokrywki szklane, naokoło takie y, gumy. Spodobała mi się ta patelnia. Ja chciałabym sobie kupić taką patelnię grillową, a ta była nawet fajna. No dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Mamy tutaj trzy garnki i patelnię. Wydaje mi się, że dobrej jakości są te, te garnki. No i też ładne. Takie, wiecie, szare, do tego drewniane uchwyty. Znalazłam tacę drewnianą, a wiecie, że ja właśnie się rozglądam. Taka na nóżkach, z taką filcową wkładką. No wiecie, ta wkładka to jest plus i minus, bo jak się coś na tym wyleje, no to jak to potem wyczyścić? Ona jest w cenie siedemdziesięciu złotych. Nie wiem, te nóżki takie jakieś trochę dziwne, bardzo wysoka. No nie wiem, nie porwała mnie, ale przypomniałam sobie, że przecież nie byliśmy dawno w Ikei, a w Ikei są takie drewniane tace. No wprawdzie ja mam do Ikei jakieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów, więc wiecie, to jest wyprawa całodniowa, ale czego ja nie zrobię dla naszego przeglądu, a w tym roku jeszcze w Ikei nie byliśmy, więc liczę na to, że będzie dużo nowości.
Znalazłam fajny pojemnik szklany z taką korkową nakrętką za trzynaście złotych. A wiecie, takich pojemników nigdy dość w kuchni. Fajnie, że było napisane, że to ma trzysta mililitrów. Wiecie, jakbyście zapomnieli, to macie na korku napisane. Ale popatrzcie, jakie déjà vu. Dokładnie ten sam pojemnik mieliśmy w Pepco. Ja muszę sprawdzić w ogóle, czy on był za trzydzieści złotych, ale tak mi się wydaje, że on bez przeceny był jakoś trzydzieści, dwadzieścia pięć złotych, coś takiego. To już jest druga rzecz, która była w Homli i w Pepco, więc fajnie możemy sobie porównać te dwa sklepy. I kochani, na dzisiaj to już wszystko, więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zachęcam Was również do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek, ponieważ odcinki wpadają tutaj codziennie. Więc trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.